Witaj. Zapomniałeś hasła do Familo i zastanawiasz się, co dalej. Otóż jest to bardzo proste. Mianowicie, kiedy otwiera Ci się strona do logowania, wpisujesz nazwę użytkownika i obok przycisku Zaloguj masz przycisk Nie pamiętam hasła. Kiedy klikniesz na ten przycisk, otworzy Ci się takie okienko. Wpisujesz nazwę użytkownika, czyli swój, swój login do Familo, ewentualnie adres e-mail, który podałeś przy rejestracji. Klikasz na przycisk Resetuj hasło i pokazuje się następujący komunikat. Na adres, ten, który wpisałeś, wysłano wiadomość e-mail. Zawiera ona link, w którego należy kliknąć, aby zresetować hasło. A więc musisz przejść do swojej poczty i odczytać wiadomość z Familo. Tak jak widzisz, ta wiadomość została wygenerowana automatycznie, prosimy na nią nie odpowiadać. Masz tutaj na niebiesko zaznaczony link Ustaw nowe hasło. Kiedy klikniesz w niego, otworzy Ci się stronka do resetowania hasła. Wpisujesz dwa razy swoje nowe hasło, klikasz Zmień hasło i wtedy automatycznie zostajesz przeniesiony do swojego biura, już jesteś zalogowany. A więc jak widzisz, procedura jest bardzo prosta i bardzo szybka. Radzę zapisać login i zapisać hasło, żeby nie było następnym razem problemów.